Jak wygląda Instagram od kuchni? Powiem ci tak, nie jest kolorowo, patrz to. Tu teraz paluchem napierdalam. A wiara myśli, że to jest wszystko higieniczne. Robiłem kreski i wciągałem. Siemano wiara, it's your iifym Chef. Dzisiaj odcinek taki spontaniczny, ponieważ nagrywam ten wstęp już po materiale. Po prostu pytałem was na Instagramie, na który cię serdecznie zapraszam, czy robi taki odcinek, jak wygląda Instagram od kuchni właśnie, bo nagrywałem przepis sobie i ustawiłem kamerę z boku i to nagrywało moje zachowanie, co robię z boku, jak to wygląda z zewnątrz, czyli po prostu wiesz, ty widzisz taki materiał, a teraz jak wygląda taki materiał z boku. I zaraz to będziesz widzieć. I jeżeli jesteś nowy i nie wiesz, co jest grane, to zapinaj pasy, bo zaczynamy tutaj robić przepis. Tego co pamiętam, był to przepis na koktajl masło orzechowe banan. Coś takiego chyba. No to co, zaczynamy i już teraz to dzieje się akcja z tamtego czasu, bo to jestem z przyszłości teraz. A tamten był z przeszłości. Koleś. No, zobaczysz. Dobra, jeszcze ci pokażę, jak wyglądają kulisy Instagrama, bo właśnie teraz na jeden profil nagrywam taki przepis, nie na swój. I po prostu pokażę ci, jak wygląda to od kuchni. Biorę blender, wkładam go do piekarnika. Nie, kurwa, co ja pierdolę. Do prądu. Po lodach się robi ostro. Jakbym włożył blender do piekarnika. I z reguły robię sobie tak, że przygotowuję sobie wszystkie składniki. Tu będzie tak, banan, tu będzie masełko orzechowe, od razu masz przepisik. Na żywo masz przepisik, znaczy na żywo ja to pokazuję, a ty potem będziesz patrzeć po montażu. Dwa skyreczki wjeżdżają i blenderek. Ja to zamnę, o kurwa, zamnę, włożę blender, zrobię brrr, odbije mi się i zrobimy sobie jeszcze tutaj, żeby mi nie w***ało ze składników. It's sponsor time, bro. Potrzebujesz uzupełnić zapasy odżywek, suplementów bądź innych rzeczy? Zrób to na testosteron.pl. Największy wybór produktów w najlepszych cenach. Pod koniec użyj kuponu rabatowego IIFYM, a dostaniesz 7% zniżki. Kod rabatowy działa z małych, jak i z dużych liter. A i oczywiście odżyweczka białkowa do tego jest idealna, potrzebna. Ja użyję takiej. Zajebista odżyweczka. W ogóle teraz będę próbował ten smak. Jest tu banana i jest to banan i masełko orzechowe. Banan i masło orzechowe. Pa, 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 pa. No to co, zaczynamy. <laughs> Oni jeszcze nie wiedzą, co ich czeka. Pa, pa, pa. Dobra, telefon mi padł, więc cały trening niestety nie udało mi się przegrać, ale ze spokojem, ze spokojem, patrz to, tu już są składniki. Czyżby to było masło orzechowe i banan? Czyżby to był nowy smak białeczka Tasty Way? O gościu! <laughs> Zawsze jak słucham swoich relacji, jak ja nagrywam, to mówię, o gościu, ten koleś ma nierówno pod sufitem, ale taka jest prawda. Tak naprawdę ten przepis powstał teraz na potrzeby tego białka, więc nie mam pojęcia, czy on wyjdzie, ale dajemy 150 gramów banana. Następnie jedną łyżeczkę masła orzechowego, tu jest 15 gramów. Pyk, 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 pyk. Nie chcę zejść, no to mamy pierwszy problem. Tak naprawdę ten przepis powstał teraz na potrzeby tego białka, więc nie mam pojęcia. <laughs> O gościu.
Powiem Ci tak, nie jest kolorowo, patrz to. Ja tu teraz paluchem napalam te składniki, a Wiara myśli, że to wszystko higieniczne. Następnie bierzemy skyr i to nie jeden, bo robimy tak zwane dublowanie składników. Mamy dwa skyry, czyli mamy łącznie 300 gramów. Mega, mega makrosowego jogurciku, patrz to. No jest mega makrosowy, 8,8 białka na 100 gramów. Czyżby to był mega skyr z Lidla o smaku waniliowym? Patrz to, datę dobrą mi dali. Nie jest przeterminowany, czyli nie będzie rewolucji żołądkowych. Uuu, wysoka zawartość białka, proszę włożyć ten składnik do miseczki. Uuu, jakbyś się pytał i pytała, tak, jestem szalony, pato. Zlizałem skyr z ekranu. No i bierzemy tutaj 300 gramów. A się nagrywa? Nagrywa. Zajebiście. Dobra, składniki są już w środku i teraz oczywiście finalny składnik. Trzeba rozdziewiczyć nasze białeczko. Teraz. Wiesz co? Pachnie sztos. Aż mam ochotę wziąć kartę i posypać sobie ścieżkę. Nie, spokojnie, to nie twój profil. Weź się uspanuj. Wszystkie składniki są już tutaj w środeczku i... A czy nie wszystkie składniki, bo brakuje jeszcze odżyweczki białkowej, którą teraz mamy. Uwaga, otworzyłem, powącham. Pachnie mega sztosowo! Uuu. I teraz pato, z powrotem wszystko. <laughs> Nabrali się, <laughs> że niby robiłem kreski i wciągałem je. Dobra, więc teraz bierzemy sobie 30 gramów odżywki białkowej. Zaufam miareczce, że to jest 15. Pyk. Oj, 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 i teraz druga miareczka, proszę bardzo Państwa, lecimy. Uwaga, uda się, czy uda się nie wysypać? Dobra, więc teraz bierzemy sobie 30 gramów odżywki białkowej, zaufam. Dobra, teraz wystarczy to tylko zblendować, założyć blenderek, włączyć odpalanie maszyny i pa, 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 i jest gotowe. Ale wiesz co? Według mnie to może być troszeczkę za suche, żeby powstał z tego mega shake. Więc po prostu ja doleję sobie taką, patrz. O, taką kapeczkę wody. Możesz mleczka dodać, będzie jeszcze lepsze. Z racji tego, że mój kabel jest dosyć krótki, robię to w niekomfortowej pozycji. Czyżby już? Jeszcze nie. O. Po skosztowaniu wszystkiego decyduję się dodać szczyptę soli. Myślę, że to będzie strzał w dziesiątkę. Więc jeszcze dodam trochę wody, bo jest takie, zobacz. No, trochę gęsty luj. Po skosztowaniu wszystkiego decyduję się dodać szczyptę soli.
Powiem Ci tak, w smaku to wyszło tak, że wylizując to ostrze, prawie nie pociąłem sobie buzi. No ale to jeszcze finalnie Ci pokażę, jak to się prezentuje w kubeczku, na przykład takim. Powiem Ci tak, w smaku to wyszło. O ty kurwa. Kurwa, bałem cały kubek. Zapomniałem, że jeszcze was tu mam. O ty kurwa jebana. Musiałeś się tak ubrudzić, nie? Ale kurwa sztosik, chuj, ja pierdolę. Zajebany sztos. Takim oto sposobem nasz shake jest gotowy. Teraz go spróbuję i wydam swoją opinię. Ole sztos. Nie wiem, na ile mogę sobie tutaj pozwolić, więc na prawdziwą reakcję zapraszam Was na mój profil. I takim oto sposobem nasz shake jest gotowy. Teraz go spróbuję i wydam swoją opinię. Na prawdziwą reakcję zapraszam Was na mój profil. I takim oto sposobem nasz... Teraz zobaczycie tą reakcję. <laughs> Już się kurwa boję tej reakcji. <laughs> Ole, odpierdolę kurwa petardę. Ba, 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 ba! No ale kurwa, włączaj się! Kurwa, włączaj się! Jedziemy z kurwa! Jedziemy teraz na moją relację. Pato, teraz jedziemy na moją relację. Ja Ci przypominam, że na testosteronie jest dostępny już przepisik na mega, mega, mega bananowo-orzechowo-masłowy shake. I teraz pokażę Ci reakcję na ten shake. Jest dostępny już przepisik na mega, mega, mega bananowo-orzechowo-masłowy shake. I teraz pokażę Ci reakcję na ten shake. Białeczko o smaku masła orzechowego i banana oceniam na mega bardzo pozytywny smaczek. Shake wyszedł po prostu mega genialny i ja was muszę opuścić, bo węgle wchodzą we mnie i już nie wytrzymam być taki spokojny, na razie! Białeczko O smaku masła orzechowego. A tu znowu ja ciągle nie byłem u fryzjera, jak widać. Jestem teraz znowu z przyszłości, bo to jest nagranie z innej przyszłości niż było to na początku, bo to na początku nagrywałem z 5 dni temu, film był chyba z miesiąc temu nagrany, a ja teraz jestem dzisiaj. O, <laughs> mam nadzieję, że się połapiesz w tej terminologii przyszłości, jak to wszystko wygląda. Dobra, tak jak widzisz, przepis na shake wyszedł mega genialny i jak widzisz, że od węgli czasami człowiekowi może odwalić, ale... Więc jeżeli chodzi o węgle, to w dużych ilościach nie róbcie tego w domu, ponieważ jak zjesz za dużo węgli w domu, to może się odwalić, a wtedy sąsiedzi będą dzwonić. Po pogotowie wezmą się do psychiatryka, już kiedyś to przerabiałem. Znaczy nie, no tak, od kumpla słyszałem kiedyś, że tak mu zrobili, że tak, że zaczął krzyczeć i przyjechała, a tam kiedyś ci opowiem. Pa, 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 pa. Jeżeli chodzi o częstotliwość filmów, to wiem, że ostatnio ona była słaba, więc teraz zamierzam się poprawić, żeby było tych filmów więcej, częściej. Dobra, więc teraz zrobimy małą wojnę w komentarzach, jaki przepis jest na następny filmik. Pierwsza opcja to są syropy zero, a czy one nie są do końca zero, bo one mają trochę kalorii, ale smakiem biją na głowę te syropy zero. A dwa to będą te nuggetsy z kalafiora. Te, co KFC ma splajdować, bo w smaku po prostu rozwalają system i są białkowe i po prostu mega, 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 mega. Dobra, więc tradycyjnie na koniec, jeżeli się podobało, dawaj łapę w górę, dawaj suba, zaznacz dzwonek i widzimy się wkrótce w kolejnym materiale. A ja tymczasem obcieram skyr z buzi. O, mam skyr jeszcze? Ponieważ jadłem teraz sobie <laughs> skyr z odżywką białkową, sobie zmieszałem to i po prostu tak sobie pierdoliłem, żeby białko się zgadzało. No to co? Dara, pa, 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 pa.